Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Roberta Lewandowskiego. Co mówi Jerzy Dudek na temat odwołania złotej piłki? Szokujące słowa byłego bramkarza reprezentacji Polski, który powiedział się na temat właśnie Roberta Lewandowskiego, złotej piłki. Czy ta złota piłka rzeczywiście powinna mu się należeć, czy też nie? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj będę przedstawiał wypowiedź Jerzego Dudka na temat Roberta Lewandowskiego, cała prawda i złotej piłki. No bo tutaj warto powiedzieć, że to nie jest tak do końca, tak że Robert Lewandowski powinien otrzymać tą złotą piłkę. Na razie praktycznie Robert Lewandowski rozegrał niecałe półrocze. Na pewno te półrocze miał świetne, natomiast złota piłka jest przyznawana za cały praktycznie rok, jeszcze pół roku przed nami. Ciekawe tutaj słowa powiedział chociażby Krzysztof Stanowski na swoim kanale, który współtworzy, tak, kanał sportowy, że złota piłka to tak naprawdę, niektórzy mówią, że on został okradziony, ale nie został okradziony, bo żeby zostać okradziony złotej piłki, musiałby praktycznie ją już zdobyć czy mieć, tak? Po prostu jej nie otrzymał. No właśnie, co tutaj mówi Jerzy Dudek na temat właśnie Roberta Lewandowskiego? Cytuję: ten rok Robert miał fenomenalny. Mówiło się o liczbach Messiego, Ronaldo czy Benzemy, ale nasz as przebijał wszystkich, a jego Bayern jest jednym z głównych kandydatów do zdobycia Ligi Mistrzów. Szkoda, że odebrano mu motywację do maksymalnego dokręcenia sobie śruby. Tym bardziej, że Lewy ostatnio wskoczył na stratosferyczny poziom. Koniec cytatu, tak właśnie powiedział Jerzy Dudek. Stratosferyczny, jakie użycie, po prostu mi się przypominają lekcje geografii, tak w, w szkole praktycznie w podstawówce, gdzie były tam stratosfera, tak, jakieś takie rzeczy po prostu. Natomiast no, najbardziej to mi się śmiać to jest z tego, znaczy, no to jest, ma rację tak Jerzy Dudek, ale co roku Jerzy Dudek pisze po prostu w swoich felietonach na łamie, na łamie przeglądu sportowego, że Robert Lewandowski w tym roku spiął się na wyżyny, dał siebie maksa, tak? Na pewno dał siebie po prostu maksa, ale każdy rok pokazuje, że może jeszcze praktycznie przebić te liczby, te rekordy. No ale okej. Tylko pytanie też jest takie, tak, no bo my na przykład myślimy, że Robert Lewandowski osiągnął maksimum w tym danym roku, a potem jesteśmy zaskoczeni w przyszłym roku, tak, no bo nigdy taki piłkarz się nie zdarzył. Jeżeli pojawi się inny piłkarz, to będziemy tak dobry jak Robert Lewandowski, to będziemy go odnosić właśnie do Roberta Lewandowskiego, tak, ale na razie taki zawodnik się nie zdarzył. Natomiast tak, co dalej jeszcze mówi Jerzy Dudek na temat Roberta Lewandowskiego i e, samego faktu odwołania złotej piłki? Mówi w ten sposób, cytuję: nie miałbym problemu z tą decyzją, tak jak nie miałem na przykład z anulowaniem plebiscytu FIFA The Best, gdyby została podjęta w marcu czy kwietniu, wówczas gdy świat futbolu stanąłby, e, stanął, był e, czas na rozmowy na linii FIFA i France Football, po których organizatorzy plebiscytów mogli zająć jednakowe stanowisko. Francuzi poczekali nie wiem na co i strzelili sobie w kolano, tak powiedział Jerzy Dudek, koniec cytatu.
No ja muszę powiedzieć tak, że na przykład według tam dziennikarzy francuskich, gdyby miano przyznać tą złotą piłkę dotychczas, tak, to by otrzymał praktycznie Karim Benzema. Angielskie media mówiły o tym, że według nich praktycznie tą złotą piłkę powinien otrzymać Robert Lewandowski. No i ja bym powiedział w ten sposób, że Robert Lewandowski nie został okradziony ze złotej piłki, bo jej nie otrzymał, jeszcze półrocze praktycznie przed nim, jeśli chodzi o grę, zwłaszcza Liga Mistrzów i tak dalej. Natomiast został poszkodowany, tak, jeśli chodzi właśnie o cenę przy tej złotej piłce. No właśnie, to, to, to jest ciekawe też spojrzenie, które mówi Jerzy Dudek, tak, że można było przecież podjąć tę decyzję w marcu i kwietniu, wtedy kiedy koronawirus szalał, kiedy praktycznie ligi zostały wstrzymane, to wtedy należało podjąć taką decyzję, jeśli chodzi właśnie o złotą piłkę, żeby dalej praktycznie nie, tutaj tak nie prowadzić tego plebiscytu, przynajmniej zawiesić na ten rok, a nie, że podejmuje się praktycznie tą decyzję w lipcu, tak, no to już praktycznie po, po, po kilku miesiącach. No ja powiem tak, że no, oczywiście są takie tutaj teorie spiskowe, ale to są teorie spiskowe, że ludzie mówią, nie, celowo odwołali, bo Robert Lewandowski miał zdobyć, jak zobaczyli, że do Robertowi idzie dobrze, to od razu po prostu odwołali tą złotą piłkę. Nie wiem, czy się tak naprawdę kierował France Football. Oczywiście oni mówili tak, że to jest przez związku z koronawirusem, nie byłoby podstaw obiektywnych do oceny i tak dalej. Natomiast ja powiem w ten sposób, że tu nie chodzi nawet o to, czy Robert Lewandowski zwycięży w tym plebiscycie, czy też nie, ale to pokazało, że koronawirus pokonał tak naprawdę piłkę nożną, tak? Jakby odwołanie tego praktycznie plebiscytu. Plebiscyt, który jest przyznawany od pięćdziesiątego szóstego roku, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, tak? Więc no, były różne sytuacje na świecie, one nie wpłynęły praktycznie, zamachy terrorystyczne, tak, nie wiem, na World Trade Center, one nie wpłynęły na przyznanie tej nagrody, a na przykład ten koronawirus przy, wpłynął, tak? Moim zdaniem powinna by zostać przyznana ta nagroda. Kto ją zdobędzie, to już jest inna sprawa. Co prawda ja nagrywam bardzo dużo filmików na temat Roberta Lewandowskiego. Na pewno byłoby to świetna sprawa, tak, gdyby Robert Lewandowski uzyskał. Moim zdaniem prywatnym, tak, Robert Lewandowski jest najlepszym teraz piłkarzem w tym półroczu. Mało tego, w tamtym roku był najskuteczniejszym zawodnikiem w Europie, przeliczając gole na mecze, więc moim zdaniem to właśnie Robert Lewandowski powinien otrzymać, ale to też nie jest tak, że jak ja nagrywam filmiki na temat Roberta Lewandowskiego, to będę forsował, tak, nie, Robert poszkodowany, Polacy, bo my się bardzo często po prostu szufladkujemy, tak, jesteśmy poszkodowani, zaraz będzie jakiś po prostu protest, tak, albo jakiś hashtag i tak dalej na mediach społecznościowych. Tak, już widziałem chyba nawet po prostu Mateusz Borek takie coś wrzucił na swoich mediach społecznościowych, chyba na Twitterze czy na Instagramie, murem za Lewym, tak, coś takiego, czy murem za Lewandowskim. <laughs> Fajna dosyć sprawa. No właśnie, no i teraz tutaj co mówi Jerzy Dudek. Nie miałbym problemu z tą decyzją, tak jak nie miałem na przykład z anulowaniem plebiscytu FIFA The Best, gdyby została podjęta w marcu czy kwietniu, wówczas gdy świat futbolu stanął, był czas na rozmowę na linii FIFA i France Football.
Ja jestem w ogóle ciekawy, czy France Football podjął decyzję właśnie w porozumieniu z FIFA, bo przecież nie ma takiego obowiązku, żeby podjąć taką decyzję, tak? No ale tak, tak to właśnie wygląda, tak jeśli chodzi właśnie o ten plebiscyt. Wiemy o tym, że ten plebiscyt się nie odbędzie, nie zostanie przyznana nagroda za ten rok. No niektórzy mówią w ten sposób dosyć taki groteskowo, tak, że o, skoro Robert w tym roku poszkodowany, to na przykład jak w przyszłym roku, jak będą po prostu te wybory, tak być może po prostu osoby, które głosują, decydują, to zwrócą na niego uwagę, bo będzie im żal, także w tamtym roku zostało odwołane. No chyba to tak nie działa, nie do końca. Natomiast niewątpliwie Robert Lewandowski miał bardzo dobry sezon, tak, zwłaszcza po prostu tutaj pod wodzą Hansa Flicka. Ja uważam, że Robert by, będzie najbardziej poszkodowany, jeżeli Bayern Monachium rzeczywiście zdobędzie Ligę Mistrzów i zdobędzie mnóstwo praktycznie goli do końca roku. Wtedy Robert Lewandowski będzie mocno poszkodowany, jeśli chodzi właśnie o ten plebiscyt, bo miałby największą szansę właśnie na to, żeby zdobyć tą złotą piłkę, tak, miałby właśnie wtedy największe szanse na zdobycie praktycznie tutaj tej złotej piłki. No a tak wiemy, że to praktycznie nie będzie mieć miejsca. Zwłaszcza, że teraz praktycznie jak Hans Flick jest trenerem Bayernu Monachium, to naprawdę śrubuje te rekordy. Jeszcze kolejne wzmocnienia piłkarzy, którzy mają kontuzję, wracają do pierwszego podstawowego składu Bayernu Monachium. No i Sané, który praktycznie przyszedł, ma być wzmocnieniem dla Bayernu. No nie mówię, że szykuje się mocna ekipa, bez, bez przesady, są też słabe punkty, tak jak na przykład Coutinho, tak, który jest na wypożyczeniu. Moim zdaniem on się po prostu fatalnie prezentuje. Też Alaba, przecież mówi się o tym, że Alaba może odejść do Barcelony, że trwają negocjacje, chociaż Alaba jeszcze mamy po prostu kontrakt chyba tam do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tylko chodzi o przedłużenie kontraktu z Alabą. No ale wiecie, to też jest taka sytuacja, jeżeli Alaba na przykład nie będzie miał gwarancji, że zostanie na dłużej w Bayernie Monachium, bo tam władze Bayernu Monachium chcą Alaby, zresztą Alaba to jest świetnym piłkarzem, kto by go praktycznie nie chciał, takiej umiejętności zawodnika, którego można przesuwać, jeśli chodzi o pozycję, tak, bardzo inteligentny na boisku, z pewnością po prostu znalazłby, znalazłby tutaj zatrudnienie, chociażby właśnie w Barcelonie. Natomiast tutaj kwestie finansowe, tak, Alaba chciałby podwyżkę tutaj pewnie do dwudziestu milionów euro, czyli taka, takie zarobki na, na, na jakim poziomie ma Robert Lewandowski, czy Thomas Müller, czy Manuel Neuer, więc to jest praktycznie taką kością niezgody, ale też może być taka sytuacja, jeżeli Alaba będzie pogodzony z tym, że nie odejdzie, on może kiepsko grać, bo Alaba też ma lepsze mecze i po prostu i gorsze mecze. Alaba jest takim zawodnikiem, który jeżeli po prostu przeciwnik nie jest mocny, to nie daje z siebie sto procent, nie daje po prostu siebie maksa. Rzeczywiście jak są mecze na przykład tutaj Ligi Mistrzów, to bryluje, błyszczy, tak, więc wie, kiedy włączyć ten guzik on-off, a kiedy po prostu tak, on kiedy włączyć, a off kiedy się po prostu zdystansować. Więc jeżeli moim zdaniem, jeżeli tak, Alaba nie przedłuży kontraktu z Bayernem Monachium, Albo na przykład nie będzie mu zależało, bo na przykład władze Bayernu powiedzą mu w ten sposób, no pokaż się z dobrej strony, a jednak damy ci tą podwyżkę, zwłaszcza tam Alaba to już chyba z dziesięć czy kilkanaście lat występuje, jak nie dwanaście lat chyba w tym Bayernie Monachium. On w ogóle po prostu był pod skrzydłami Franka Ribery'ego, tak, który go tam wziął i tak dalej. Alaba był początkującym piłkarzem. Frank Ribery mówił, że widzisz to Ferrari, widzisz tego, ten po prostu Lamborghini, chcesz po prostu mieć taki samochód, no to ciężko pracuj na treningach, a klub ci da pieniądze, będziesz mógł sobie kupić. <laughs> Tak to Frank Ribery mniej więcej obrazowo właśnie opisywał. Ale rzeczywiście Alaba jest świetnym piłkarzem, tak? No to nie chodziło o to, żeby zdobyć tylko ten jeden samochód, tylko rzeczywiście być świetnym piłkarzem. To jest na pewno jeden z najinteligentniejszych tych zawodników, więc Barcelona albo inny klub by go pozyskał. Natomiast jeżeli nie, nie zostanie przedłużony kontrakt z Alabą, według mnie po prostu jego forma spadnie, jego dyspozycja będzie zdecydowanie gorsza, tak? Yy, także tak to wszystko wygląda. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij, że w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!